Cześć! Dzisiaj będzie o pomidorach i o przesadzaniu, ale nie myślcie, że GajaPisze przeistoczy się nagle w kanał o prowadzeniu działki i roślinkach. Oczywiście to jest duża część mojego życia obecnie, natomiast nadal oczywiście jest to kanał o minimalizmie, o rozwoju osobistym, o zrównoważonym stylu życia. Natomiast dużo ostatnio się zastanawiam na temat tego, co możemy zrobić dla środowiska, dla ekologii i wydaje mi się, że uprawianie jakiejś zieleni w mieście to jest doskonały sposób, żeby dołożyć swoją małą cegiełkę. Niedawno dowiedziałam się, że hmm, planowane są jakieś dopłaty dla właścicielów, właścicielów, właścicieli działek. Właśnie z tego tytułu, że tak naprawdę takie działki, takie ogródki działkowe, czy jakakolwiek zieleń w mieście przyczynia się tak naprawdę do... A piękna żaglówka płynie sobie. Muszę Wam pokazać. Ostatnio zastanawiałam się nad tym, że w bloku naprzeciwko, który widzę właśnie z okna, jest cała tak <laughs> naprawdę ściana balkonów i niewielka część tych balkonów zawiera jakąkolwiek zieleń. To jest naprawdę smutne, bo ja bardzo bym chciała mieć balkon i przez dwa lata po prostu strasznie zazdrościłam tym ludziom. Oni co prawda nie mają widoku na morze, natomiast mają balkony i te balkony są takie puste, szare, a tak naprawdę można na balkonie uprawiać nie tylko rośliny ozdobne, jakieś kwiaty, ale też pomidory, różnego rodzaju zioła, warzywa. Um, także dzisiaj właśnie tym filmikiem między innymi chciałam Was zachęcić do tego, że jeżeli macie balkon, żeby zorganizować sobie na nim taki mały warzywnik. I przy okazji, ponieważ to jest coś, co już odwlekam od jakiegoś czasu, mm, będę sobie do Was gadać. Będzie taka trochę pogadanka na temat pomidorów i miejskiego ogrodnictwa. A przy okazji ja przesadzę pomidory, bo jeżeli chodzi o pomidory, w ogóle nie wiem, skąd bierze się taka obsesja na punkcie pomidorów, bo to nie są takie najłatwiejsze warzywa w moim przekonaniu do hodowli. Na przykład u mnie na działce, nie wiem, brokuły, kalafiory, kalarepki rosną właściwie bez żadnej opieki.
Natomiast pomidory mają szczególne wymagania, trzeba je tam jakoś przycinać i tak dalej. Natomiast jest to jedno z takich popularniejszych warzyw na pewno, że jeżeli macie ochotę hodować sobie pomidora na parapecie, czy też właśnie na balkonie, to przede wszystkim trzeba na pewno zapewnić mu dużą doniczkę. I już od razu Wam powiem, że ta doniczka jest za mała. Na stronie Fabryka Rozsady, z której mam niektóre sadzonki, akurat ta jest wyhodowana z nasion przez moją przyjaciółkę Ewę. Ich sadzonki są większe i gęstsze. Oczywiście, w każdym razie oni na stronie mają też mnóstwo porad, mnóstwo e-booków, bardzo... Kot chce wejść do szafy, przepraszam. No, skakuj. Um, o czym to ja mówiłam? Aha, o fabryce rozsady. Hej. Oni twierdzą, że trzeba do, na jedną taką sadzonkę mieć doniczkę dziesięć dwanaście litrów. To jest y, chyba połowa tego. Natomiast y, na razie, na razie jest to, co jest. Y, ja często dość przesadzam pomidory do stopniowo coraz większych doniczek i generalnie te sadzonki sobie z tym przesadzaniem całkiem dobrze radzą. Nie widziałam, żeby jakoś tam strasznie chorowały po tym. Um, także tak. Teraz z tym kotem musi być oczywiście inspekcja. No ale najważniejsze jest to, że jeżeli przesadzamy do większej doniczki, trzeba zrobić to w miarę delikatnie, żeby nie uszkodzić korzeni. Najlepiej właśnie... O! I tutaj mamy kontakt. Jedna gałązka się urwała, ale to nie szkodzi. E, oczywiście na dno koniecznie sypiemy keramzyt. Tego keramzytu powinno być więcej. Um, no ale nie mam, nie kupi, nie dostałam nigdzie, kurde, w całym Sopocie nie było nigdzie keramzytu. Tu nam się jeden listek oberwał, ale nie szkodzi. Um, także ym, nie szkodzi, dlatego że pomidory sadzimy dość głęboko. Um, dlatego, że jeżeli sadzimy go głęboko, to on nam na całej um, z tej łodygi, która jest pod ziemią, pod ziemią, e, zacznie nam też wypuszczać korzenie i dzięki temu będzie sobie sprawniej pobierał składniki odżywcze.
No i też będzie stabilniejszy. Pomidory są dość wrażliwe na wiatr. Jeżeli chodzi o temperatury, to sama niska temperatura aż, znaczy nie mogą być to przymrozki, musi być w nocy przynajmniej um, dziesięć stopni powyżej zera. Natomiast nie tyle zimno im przeszkadza, co właśnie wiatr, który gdzieś tam, w szczególności kiedy one już mają owoce, no bo te gałęzie są ciężkie, wtedy łatwo taka roślinka może się ułamać. Ważne, żeby był wkopany głęboko, żeby był drenaż, żeby była odpowiednio duża um, doniczka. Czytałam taką książkę, pokażę Wam. Miejskie Ogrodnictwo Kasi Basiewicz i Dominiki Krzych. I one tutaj piszą, że taka praca w ziemi mm, jest generalnie dość dobra dla samopoczucia takiego psychicznego. Nawet jest tu taki fragment na temat tego, bo jedna z nich pracuje w rękawiczkach ogrodniczych, druga woli pracować bez rękawiczek. I podobno nawet są takie badania, że w ziemi jakieś takie są pożyteczne mm, mikroorganizmy, jakieś grzyby, które kiedy dostaną się do naszego organizmu, wspomagają wydzielanie serotoniny, więc ja nie używam rękawiczek. Potem sobie po prostu szczoteczką czyszczę dłonie. Ogólnie to trzeba bardziej dbać o dłonie, jak się ma ogródek. To Wam powiem na pewno. No i tak. Tak wygląda ten pomidor już po przesadzeniu. Myślę, że w tej doniczce jeszcze sobie jakiś czas będzie wzrastał, będzie miał wszystko, czego mu trzeba. Oczywiście doniczka musi mieć dziurki, żeby nadmiar wody był usuwany. Pomidory nie lubią być przelewane. Natomiast oczywiście po przesadzeniu jest ważne, żeby podlać. Moja sąsiadka z działki, pani Teresa, którą po prostu uwielbiam i jest ona moją najlepszą jakby encyklopedią ogrodniczą. Ona nawet e, gotuje wodę i taką ciepłą, zmieszaną właśnie wrzątek z zimną wodą, ciepłą wodą podlewa pomidory i ogórki, bo one nie lubią takiej lodowatej wody. Chociaż pewnie jak się je na przykład hoduje w mieszkaniu, to nie ma to aż takiego znaczenia, bo jest zdecydowanie ciepło. Natomiast jeżeli macie w ogródku lub na balkonie, no to wtedy lepiej jest podlewać ciepłą wodą. Oczywiście nie wrzątkiem, ale też nie, nie lodowatą. No i ja dopóki się nie pojawią owoce, właściwie dopóki się nie pojawią kwiaty, um, używam takiego Nutrimixu, też właśnie z fabryki rozsady, który jest przeznaczony do wzmacniania roślin w, w początkowej fazie wzrostu. I na jeden litr wody, tu mam ym, litrową konewkę, daję dwie pompki. Um, to mogę sobie wymieszać. Cyk, cyk. No i delikatnie podlewam. Oczywiście nie należy lać po liściach, bo to może spowodować, że pomidor będzie, będzie szczególnie podatny na różnego rodzaju choroby, jakąś tam zarazę ziemniaczaną i tak dalej. Także mm, ta sadzonka jest dość mała, nie ma na niej jeszcze ani kwiatów, ani owoców, więc na spokojnie ona może sobie jeszcze właśnie przyjmować ten nawóz. Natomiast teraz mam mojego pomidorka karłowatego, którego właśnie dostałam od pani Teresy. On był troszkę mniejszy wtedy, natomiast pięknie się rozrósł, ma kilka już pąków kwiatowych i już dzisiaj właśnie rano zauważyłam, że ma dwa tycie malutkie pomidorki i po prostu <laughs> nie mogę. Powiem Wam, że nic naprawdę tak nie cieszy, jak rano wstajesz i widzisz miniaturowego małego pomidorka na swoim krzaczku, e, którym się opiekujesz. I pomidory karłowe mają to do siebie, że jak to powiedziała pani Teresa, one są samo koń-, kończące, samowykańczające, w sensie nie trzeba z nimi nic robić, nie trzeba ich przycinać, nie trzeba usuwać jakichś tam wilków i tak dalej, czyli tych takich mm, pędów, które wyrastają tutaj z boków. To są właśnie te wilki, które się a, usuwa, niektóre właśnie przycina się. Jest to też dla mnie mimo wszystko czarna magia nadal. I co? Podejście do szafy numer dwa, tak? No co? Powiem Wam, że mm, ten pomidor już w takiej mm, bardziej dojrzałej formie po prostu cudownie pachnie. To jest dla mnie najpiękniejszy zapach e, obecnie. Także tak, spróbujemy w miarę delikatnie, nie uszkadzając, przesadzić go do tej doniczki. Ona nie jest o wiele większa, natomiast też te do, pomidorki karłowate nie potrzebują aż takich wielkich doniczek. Chociaż podejrzewam, że po prostu przekłada się to potem na większ-, wielkość tej rośliny, tak? Jeżeli on pozostanie w takiej małej doniczce, to po prostu Nie urośnie aż taki duży i będzie miał mniej owoców, albo te owoce będą mniejsze, tak podejrzewam na logikę. Jeżeli przesadzimy go do większej doniczki, to on po prostu rozrośnie się, będzie miał więcej owoców i te owoce będą większe. No dobra, trochę się stresuję, no ale spróbujmy. Dobra. Jest bardzo ważne, żeby nie, nie połamać. Można właśnie ściskać tą doniczkę. O, widzicie, że już tutaj um, te korzenie w, w, są widoczne na zewnątrz. Ta bryła korzeniowa jest całkiem już pokaźna. Um, tutaj nie ma keramzytu, natomiast ja ufam pani Teresie, że ona <laughs> wie, co robi, więc będzie bez keramzytu. Um, te pomidorki karłowe właśnie chyba są najlepsze, jeżeli chodzi o taką uprawę amatorską, nie wiem, na balkonie czy na um, parapecie. Aha, jeszcze wiem, co chciałam zrobić, bo tak jak mówiłam wcześniej, one są, te krzaczki są dość delikatne, więc ja daję tutaj taką, z plaży przyniosłam ten kijek, robię taką podporę, też wsadzam ją tak, żeby nie uszkodzić właśnie korzeni. Um, I zaraz przywiążę tą roślinkę. Ona co prawda tutaj w domu właściwie no, nie musi mieć tej podpory tak obowiązkowo, bo tu nie wieje wiatr, chociaż ja staram się tutaj często mieć okno otwarte, wietrzyć i tak dalej, żeby też te rośliny się hartowały, gdybym na przykład chciała je jednak zabrać na działkę. Um, więc ten, ten krzaczek już jest dość duży, gałęzie są dość ciężkie, więc myślę, że taka mała podpora mi nie zaszkodzi. Aż tak dużo ziemi nie trzeba było dosypać. Mam taki sznurek, natomiast ten sznurek jest dość cienki. Mam pewne obawy, że się troszeczkę w, będzie wrzynać w łodygę i może ją uszkodzić, więc znalazłam w swoim pudełku z takimi rzeczami do szycia sznurówki. Nie wiem, skąd tu jest ta sznurówka, ale ona jest fajna, bo jest miękka i jest dość elastyczna, więc nawet jeśli by się działo tutaj jakieś, jakieś ruchy, że ta roślinka chciałaby się przechylić właśnie na skutek wiatru, to, to jakiś taki margines jeszcze istnieje. Może nie wygląda to za dobrze, ale przynajmniej um, będzie mi ten pomidorek rósł sobie pionowo do góry.
A tutaj mamy taki pąk kwiatowy, więc chyba to zrobię inaczej. O, tutaj go przywiążę, tak żeby mi nie uszkodzić żadnego kwiatka. Właściwie to głupio ten kijek tu wsadziłam w tym miejscu, no ale dobra już. Niech będzie. No i co? Gotowe. Także um, bardzo, bardzo Was zachęcam do tego, żeby takiego krzaczka sobie na parapecie trzymać. Myślę, że taka roślina jest tak samo wdzięczna jak, nie wiem, jakaś paprotka czy mm, monstera. Korzyści są mm, oczywiste, bo można po prostu zjeść to, co na niej wyrośnie. Myślę, że to też może być fajna, fajny projekt, żeby wykonać ze swoimi dziećmi. Ja moi, ponieważ nam strasznie tych sadzonek z nasion dużo powyrastało, więc ja moim przyjaciółkom dałam kilka sadzonek i wydrukowałam im taki poradnik właśnie ze strony fabryki rozsady, jak takiego pomidorka hodować, jak o niego dbać, więc myślę, że dla dzieciaków to też może być fajna taka edukacyjna sprawa, żeby dbać właśnie, patrzeć, jak się taka roślina rozwija. Na pewno jest to też bezpieczne ze względu na zwierzęta. Jeżeli kot podgryzie taki liść, to myślę, że nic mu się nie stanie. Chociaż ja muszę powiedzieć, że mój kot akurat nie interesuje się zupełnie pomidorami, nie, nie ma ochoty ich podgryzać. Bardziej gdzieś tam mm, rośliny właśnie ozdobne mm, są w jego menu. No, także jest to, jest to na pewno fajna przygoda, fajny sposób na to, żeby obcować z tą naturą w takim zakresie, żeby zawsze się nią otaczać, bo nie zawsze mamy czas, żeby gdzieś tam wyjść do lasu, wyjechać gdzieś za miasto i myślę, że jeżeli zrobicie na balkonie taki warzywnik, to też inni pójdą w ślady i może takich smutnych bloków, jak tutaj widzę naprzeciwko, będzie coraz mniej, a mm, nasze miasta się zazielenią bardziej. Także na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie takiego pomidorka albo jakieś inne warzywo hodować. Ogórki są wspaniałe, pięknie kwitną, mają takie piękne, żółte kwiaty. Po prostu coś, coś cudownego. Także ogórki też jak najbardziej na parapecie. Zresztą chyba sobie kupię taką jedną sadzonkę ogórka na parapet. Muszę powiedzieć, że to jest dość uzależniające hobby. Do zobaczenia, hej!